Dobrze, kochani, oni tu mają 13 perkupsów, on mnie nie ma na hita. On mnie ma na dwa hity, bo on jest dosyć słaby. O nie, ten ból, oni się nie fokusują na tego bóla. Tak, oni się fokusują na nich. Ja im w tym osobiście pomogę. Dziękuję i teraz mamy gwarantowane drugie miejsce. No i dobrze. Prawie ranga wbita, prawie, prawie. Ranga wbita. No mało brakuje. 21 pucharków. I mamy rangę, więc no naprawdę całkiem nieźle nam idzie. Duo to jest no sztos. Dobra, gwarantowane minus 4 chyba, minus 4 już. Mogę. Za piąte miejsce minus 4. I ja to minus 4 mam gwarantowane. A z Megaboxa, no nie wiem, co mi wyleci. Może jakaś postać. Bardzo prawdopodobne, bo żadnej postaci dawno nie miałem. A postacie drapują, jak jest dużo rzeczy w Megaboxie. Na przykład jak jest 6 rzeczy na Megaboxie, to drapują postacie zawsze. To jest masz gwarantowane. Jak jest tyle rzeczy. Piu, piu, pch. Dobra, zabiliśmy cały klan. Dobra, czyli już zaraz będzie... Dobra, gwarantowane drugie miejsce. Chodź tu, ona jest sama. O nie, ona nie jest sama. Dobra, plus 7. Zaraz megabox. Zaraz, kochani, weźmiemy, otworzymy sobie megaboxa. Tylko troszeczkę jeszcze pucharków. Dwa drugie albo... No, dwa drugie miejsca i... Poco to jest też dobra postać. I Shelly, dobra. Megaboxa to ja już mam w kieszeni. Naprawdę. Myślałem, że to dłużej zajmie. Ale no, nie miałem racji. Nie miałem w ogóle racji. Bo cała racja legła w gruzach. Nita, Nita, dobra jesteś, dobra. Ale ja jestem lepszy, jestem lepszy, jestem lepszy. Nie, jest. Zabiliśmy jeden klan. Team, albo jak to tam wolicie mówić. No i już chyba gwarantowany albo win, albo drugie miejsce. O dobra, patrzcie, my tu ich porobimy. Dawajcie, porobimy ich. Porobimy ich.
Porobimy ich. Pam. Pam. <gasps> Tak, dajecie ich, dajecie ją. Dawajcie ją. Na tacę. Na tacę z nimi. Ściąć go. Ściąć ich. Ej, Dynamike, mam cię ten dojechać? O, Shelly, Shelly. Dobra. <laughs> Idź sobie, idź sobie, idź sobie, idź sobie, idź sobie, idź sobie, idź sobie. A, dobra. Jeszcze jeden, no drugie miejsce albo jeden win. I Dynamike'u dziękuję. 15 ranga zaraz wbita, wow. No nie wierzę w to. Otworzę Megaboxa pierwszy raz na odcinku. Będzie kozacko, no naprawdę, będzie dobrze. Z każdą skrzynką, no dobra, to chyba nie będzie takie drugie miejsce, tylko trzecie raczej. No, obstawiam trzecie miejsce. Obstawiam, no. Obstawiam, że to będzie trzecie miejsce. Czy on robi challenge bez Power Cubesów challenge? Bo jak tak robi, oj, to ja nie chcę z takim nubkiem grać, bo musi on pozbierać. <laughs> Jestem pros! On chyba się z kimś klepie. I widzę, zdobywa Power Cubes, wow! Nie wiedziałem, że to będzie kolejny win. No dziękuję, dziękuję bardzo. Megabox już jest mój, ok? Tak, możemy tak powiedzieć. Megaboxie, nadchodzę. Jestem twój, Megaboxie. Jesteś mój, albo Megaboxie jestem twój. O nie, bo ty mnie jeszcze zabijesz. Ty mnie jeszcze możesz zabić. Dobra, nie masz szans. Zero Power Cubesów. Zero Power Cubesów challenge. Jest! Dzięki mnie win! I Megabox pierwszy na odcinku. Uuu, jest! Jest, kochani, ale się cieszę. Pierwszy Megabox na odcinku. Dobrze, a więc wchodzimy do sklepu i otwieramy Megaboxa. Jest! Nie wierzę w to, nie wierzę w to, kochani. Megabox! Mega skrzynka. Dobrze. Kupiliśmy mega skrzynkę! Dobra, zrobiłem screena. Chyba. I 5 rzeczy, kochani.
No nie, niestety. Rosa 11 punktów. Do Penny 13. Myślałem, że będzie. Do Rico 22. Do Poco 36. Czyżby była postać? Czyżby była postać w Megaboxie? Nie, pierwszy Megabox na odcinku. Nie ma postaci. Jeden bilet na wydarzenie. 16 klejnotów! Co? 16 klejnotów? No nie. Niestety, kochani, z Megaboxa nic nie wyleciało. Ale kurczę. No kozacko. Ah, Megabox, Megabox. Megaboxie. Dobra. I to chyba na tyle z tego odcinka. Jeżeli odcinek Wam się spodobał, to zostawcie łapeczkę w górę, suba na kanale i cześć!